Jak ci idzie, David?
Tak, tak.
Jezu, jak ja się cieszę, że są całkowicie nowe haki, nie ma żadnych powtórek haków, co kiedyś były, nie? Są same kurwa nówki, funkiel, nieśmigane sztuki.
Ej! Ej! Halo? Wjeżdżają mu, idźcie kurwa naprzód! Naprzód idźcie!
Wjazd?
Chodź, Erwin! Erwin, chodź, chodź!
Erwin, wjazd!
Jak kurwa wjazd?
No idźcie, kurwa, chodźcie no!
Czy...
Ja pierdolę, puścili Dawida!
Jebnięty?
Puścili Dawida!
Wy jesteście pierdolnięci!
Ty jesteś jebnięty?
Puścili Dawida!
Jebnięty silny?
Co on odpierdolił w tym...
Nie zabierze mi haka, kurwa! Boże święty, dzwoń po medyka, kurwa, poraził go prądem!
Iść, ej!